Siema, z tej strony Inata. Witam Was na SkyWarsach. Jest dzisiaj ze mną
Adik!
Witam serdecznie. Gramy właśnie tak na SkyWarsach. Tak myślimy. Nudzi nam się. Czego by nie nagrać odcinka? A, dawaj! Nagrywamy odcinek. Tam na dole crafting jest, to wystarczy tylko iść tu na dół, zejść, szybko biegnąć sprintem mocno, trzymać, tak, biegnąć, lecieć, łapać, truchtem, nie wiem, srać, nie, nie, to, <laughs> nie. Dobra, szybko, dwa, dobra, trzy, dobra, teraz następny patyk, jedziemy z tym koksem.
Mi się już przepala. Mi się już przepala, Adrian.
Jest nas czterech. Nie jesteśmy razem w sojuszu. Gramy przeciwko siebie.
Czemu?
No, a co? Takie utrudnienie. Nie ma, że tylko w sojuszu cały czas. <laughs> To już zaskoczony.
Mhm, no. Ale że już mam miecz, to już nie jestem zaskoczony.
Mm. Możesz się do mnie już budować.
Nie dziękuję, bo ty mnie pokonasz i tak.
Skąd wiesz?
Bo wiem. Tym takim jakby jest no widzę twojej gry.
<laughs> O, fajnie. Nikt się nie buduje na środek? O, tam już się przebudowali, no ale... E tam.
Chciał mnie pozabijać.
E tam, o, mam już drugi. To już sobie zrobię mieczyk. Mam mieczyk, jupi! Co jeszcze, jeszcze? Już żelaza tu nie ma. To jeszcze mi się ostatnie żelazo przepaliło. Dziękuję. I to żelazo sobie zostawię. I co? Idziemy. Jedziemy z tym koksem. Parę sobie...
Czemu dwie drabinki?
Żebym nie spadł. Tak jak przed chwilą. Masakra. Trochę kobla nazbieram sobie. A tobie jak tam idą prace? Nad próbowaniem pokonania mnie?
Źle. Źle.
Widzisz. No, dwanaście sobie nakopałem, praktycznie wszystko tu przekopałem.
No, pochodnie zrobię sobie. Od dziewięć pochodni mam.
Ja mam pięć.
Zajebie.
I skąd ja mam te pięć pochodni?
Na początku się dostawało.
No, a no. I gdzie ty się budujesz?
Na środek. Już jestem na środku.
No weź, sojka.
O, zaklęte butelki. Trzy strzały.
A masz chociaż...
Może będą następne zaklęte butelki.
No, przecież trzymałem shifta.
Kurde.
Jak mogłem spaść?
Wygrałem! A to tylko ja przeciwko tobie byłem.
No.
Aha, zarobiście.
Ale, ale jak ja mogłem spać, spaść, jak ja tylko shift nacisnąłem? Jak ja... Uj, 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 uj.
O kurde, no, no, no.
Aj, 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 aj.
Nie mogę tam przejść! Pasowałoby. Wywaliło cię?
Nie.
O, szybko wbijaj. Jesteś?
Jestem.
To chodź tu. Chodź za mną. Biegniemy tu pod te wielkie kraty. I no, zakończymy już odcinek, więc był dzisiaj ze mną Adi.
Tak, siemanko.
Na razie i cześć. Ejo!